O. O.
Żule?
To ja nie ciągnij. Kiedy ja cię oduczę ciągnąć? Bo... O, chłopaki są zdziwieni, że nie chcę się z nikim nawet na piwo spotkać, ani nic, wiesz. Straszne takie. Po pierwsze to nie zapraszają. Chyba że jakiś jeleń o trzeciej w nocy przyjdzie ci pierdnąć pod okno, żeby się przyjść najarać. Nie dzwonią, nie piszą. Ho. Ho. Szajbo. Chodź. Już. Co Krzysiek, to loda mi zrobi? Waruj śmieciu tam. Nie dociera do niektórych. Osoba prywatna, pracująca na siebie, kurwa, mieszka sam. Bez zobowiązań, żadnych dzieci, kurwa, żadnych szmat. Ale będzie chodził człowieku, będzie mi pierdolił to co powie. Mówił, co mam robić, jakby był moim ojcem, albo chuj wie, jakby wiedział lepiej. Tumany jakieś zwyczajnie. Bo w chuju mam Maćka, człowieku, niech on idzie krowy ruchać. Chodzą jakieś człowieku, powinienem być wdzięczny, mówi tym serom, że się e, moja nauczycielka z Anią spotkała. <laughs> Mówię, co kurwa? To tak jakbym był wdzięczny, że kurwa, nie wiem, ktoś mi zapierdoli wypłatę z roboty, albo nie wiem, że ktoś mi zabije brata, nie? Powinien być wdzięczny. To jest ta sama sytuacja. Są niekompetentni ludzie, którym nie zaufał. Nie polecałbym się nikomu z nimi spotykać, jeśli chcą mieć spokój i bezstresowe w miarę jakieś tam Doświadczenia bezproblemowe, bez matactwa, komplikacji, jakichś lewych ruchów. O, odradzam. A oni mi jeszcze mówią, że mam i powinienem im dziękować. O, następna mysz. Dupię grubego. O. O, już pewnie się schowała. Ty zaraz się rapnę, szczeniaku. Chodź. Możesz sobie strzelać z dupy. To nie bardzo masz czym. A oni jeszcze mówią, że mam się cieszyć z tego, rozumiesz? Rozumiesz, kurwa? Dzisiaj znowu próbowali swoich sił. I Podzamcze stwierdziło, że muszą jakiegoś większego pancera znaleźć na mnie. Jak chcą mnie wsadzić do ośrodka, rozumiesz? O, widać, Serek jest jeszcze za cienka pizda. Przynajmniej w jednym się zgadzamy. Bo... Dobra, a kto to jest Mateusz K? Nie znam. Skąd pierdolić, że ludzi powiedziałem? Zakupy porobione. Rachunki popłacone. Jutro jeszcze muszę załatwić bank, muszę załatwić. Adasiowi chyba umowę przedłużę. O Boże, będzie pierdolił. Paczkę odebrać, jestem ciekawy, do której przyjedzie. Czuję, że wieczorem będę musiał drugi raz na Świdnik gnać. Ale tak w sumie nie będę miał nic lepszego do roboty. Na weekend powinienem mieć już rurę, pistolet do myjki. Miał się tamten spierdolił. Dupiałem Przemusia. O, czekaj, Freja.
O, dziesięć razy i tak ładnie to wygląda. Nie? Ty, nie pogadam, serio. O, podoba mi się, podoba mi się. Widać jakieś tam detale na powierzchni. Zobaczymy, jak będzie trochę więcej. Z drugiej strony później sobie sprawdzę ten na zdjęciu. Ten już pyta, co tam ćpa. Anka już płacze, że moja wypłata. Co tam ćpam? Już poszłem ćpać, rozumiesz? Jebana szlofiara codziennie będzie te same gówno wkręcać, że miałem do nich przyjść. A ona to mnie może w dupę pocałować i tak tam nie pójdę do nich. A już na pewno nie mieszkać, kurwa. Czy tam się jakoś z nimi koligować. A ta jebana szofiara taka jest bardzo o moją wypłatę człowieku zatroskana. I że wszystko przećpam. Rozumiesz? Psychopatka. I dzisiaj powiedziałem, <laughs> gadam z Angolami, znaczy się z Afrykańcami, nie? Ale po angielsku gadam i opowiadam o tym, że w rurach w Anglii rury były ogólnie ołowiane. Po angielsku ołów to lead, tak? Pewnie się tak pisze, nie wiem, czy się wypowiada tak, ale chyba tak. I, i mówię, że wiesz, no i dostaje się do organizmu ten cały ołów. I wyobraź sobie, teraz wszystkie schrony radioaktywne są na bazie zasadniczo ołowiu, bo on najłatwiej pochłania, jest elastyczny dość, plastyczny i on najłatwiej pochłania promieniowanie. Czy, czy nawet kwestia eksplozji to będzie dużo łatwiej pochłanialne ze względu na to, że jest lepki, nie pęknie. On się może zdeformować, ale on nie pęknie, tak? No. Człowieku, a te wszystkie wsiury, już że się ledów nażarłem, człowieku. Nigdzie nie pojedziesz, bo ty się ledów nażarłeś, to pewnie jakiś narkotyk sobie znowu wymyślili, rozumiesz? Ledów się nażarłeś, nigdzie nie pojedziesz, ćpunie, ty jak mogłeś ledy żreć. Syn tamtej też się nażarł kiedyś ledów, człowieku, już nie żre. <laughs> Co ty pierdolisz, człowieku? No i z takimi paranoikami, psychopatami ja muszę, kurwa, człowieku, wykłócać się o swoje, kurwa, sprawy, swoje pieniądze. Rozumiesz, takie osoby są, kurwa, decyzyjnymi i, i, i mają, człowieku, jakieś tam, jakby to powiedzieć, mają wpływ na decyzyjnych ludzi w mojej kwestii. I ja się muszę z takimi donami użerać na co dzień.
Rozumiesz? Ja w pracy, nie w pracy, wszędzie, wśród ludzi gdzieś tam. Non stop słucham takich pierdół i ja mówię, co to jest kurwa za banda jakichś downów. A, na pewno. O, już mówi, nażarłeś się lodów, jesteś zwolniony, widzisz, kurwa. I z takimi tumanami ja muszę, człowieku, kurwa, egzystować. Pierwsze primo, to tacy ludzie nie powinni mieć w ogóle wstępu. Drugie primo, to gościu, nad, pod którym jestem, powinien być na tyle ogarnięty, skoro ja jestem pod nim, żeby wiedział, że tacy ludzie pierdolą głupoty. To jest masakra, człowieku. Zasadniczo, kurwa, zasada ograniczonego zaufania. Jak przychodzi ci ktoś, pierdoli głupoty, to warto by było pierwsze to wszystko zweryfikować, sprawdzić. A nie kurwa jak jakaś dewota, która obejrzała Modę na sukces kolejny odcinek, będzie zapierdalać pół dnia po wsi i przeżywać, jak to Rich zerwał z bruku, kurwa, rozumiesz? Rozumiesz? Ja potem żula. Masz lęk wysokości, to idź sobie załóż ten filtr na bina na betoniarni, tak jak ja. Przejdzie ci szybko lęk wysokości. Jak leciałem do Anglii, to jakoś mi to nie przeszkadzało, nie wiem.
Bye bye!